Ogród Marzeń, witam serdecznie. Tak jak planowałam, zaczęłam już takie większe porządki w ogrodzie. Usuwam mech, sprzątam. No, dzisiaj pogoda niby ciepło, ale bardzo wietrznie. Ale mnie nie przeszkadza, ponieważ ogród duży, roślin dużo i trzeba te porządki wcześniej zaczynać. Tym bardziej, że rośliny wiosenne są już w zasadzie nad ziemią, dlatego tę pracę już trzeba wykonywać delikatnie. Przy pergolach rosną powojniki i powojniki też trzeba już przyciąć. Można je przycinać, więc te prace, które można już wykonać jak najbardziej, jeżeli tylko pogoda dopisuje, no trzeba zrobić. Bo potem może być tak, że nagle zrobi się ciepło, no i wtedy to zadanie będzie o wiele trudniejsze. Będzie wymagało od nas sporej delikatności. Kiedyś powojniki rosnąć mi nie chciały, ale ponieważ stało się coś, że jednak chcą rosnąć, dlatego też mąż przygotował im właśnie takie ruchome pergole. One są o tyle dobre, że w razie czego można je przestawiać w inne miejsce i można podarować innym pnączom, gdyby znowu coś się stało, że powojniki nie będą chciały rosnąć, bo tak też może się zdarzyć. A jest to takie trochę nawet targanie. Teraz można, ponieważ od dołu zostały przycięte, więc można je tak trochę może nieładnie szarpać. Tu muszę uważać, ponieważ są narcyzy. No i właśnie trzeba zachować tę ostrożność, żeby po prostu nie zdeptać. Zaraz tutaj też zajmę się tymi gałęziami tui, bo one też za bardzo tutaj się rozrosły. Gdyby powojniki, no to tak starałam się nie przycinać, żeby nie uszkodzić powojników, ale teraz myślę, że będzie można tutaj troszeczkę te gałązie po prostu skrócić, żeby tutaj nie wchodziły do pergoli. Skoro mają być powojniki, no to niechże będą powojniki.
One się tak troszeczkę też tutaj obniżyły, ponieważ było dużo śniegu. No i niestety te gałęzie się położyły. Myślę, że niektóre się podniosą, więc na razie nie będę aż tak bardzo mocno przycinała. No, wiatr na pewno mi tutaj nie pomaga w tej pracy. No ale tak już jest. Albo wiatr, albo deszcz, albo palące słońce. Zawsze pogoda jest nie taka. Więc trzeba po prostu w ogrodzie pracować. Już. A na razie myślę, że może być. Prace porządkowe u mnie ruszyły pełną parą. Tu jest rabata z hortensjami i szafirkami. Nie tylko, że docinam krawędzi trawnika i rabaty, ale też pozbywam się chwastów i liści. Wszystkich liści tutaj oczywiście nie jestem w stanie tak dokładnie wyzbierać. Może gdyby było bardzo sucho, to wtedy dmuchawą mogłabym jak najbardziej, ale myślę, że nie ma sensu, ponieważ jeśli tylko pogoda się poprawi i wkroczę w ten cotygodniowy rytm, to zawsze jak nie w jeden tydzień, to w drugi tydzień te liście zostaną pozbierane. Gdy zostanie ich tutaj trochę, to też nic się nie stanie. Będzie to nawet z korzyścią dla ziemi. No i cóż, hortensje Otaksa, jak widać, wyglądają tak jak widać. One będą dopiero przycięte pod koniec maja. Nie ma żadnej innej możliwości, aby przyciąć je wcześniej. Można przyciąć, pewnie, że tak, ale nie będą kwitły, więc trzeba wytrzymać, pomimo że będą wyglądały może nieładnie, ponieważ ogród w maju, wiadomo, jest już piękny, zielony, tutaj kwitną szafirki, a te kwiatostany hortensji, no cóż, wtedy dekoracyjne już nie są. Chcielibyśmy, żeby ogród był tak pięknie wypielęgnowany, zadbany, ale musi to tutaj zostać, bo jeśli przytnie się wcześniej, przyjdą przymrozki, no to niestety hortensje przemarzną i kwiatów nie będzie. Trzeba zrobić to delikatnie. W maju będzie wiadomo, które pędy będziemy ciąć do ziemi, a które po prostu zostawimy. Liście i tutaj te chwasty zbieram sobie na taczkę. Natomiast za chwilę będę grabiła trawnik I to, co zgrabienia trawnika, czyli te zielone źdźbła, zawsze jeszcze jakieś chwasty, resztki ziemi, czy tam nawet drobne jakieś kamyki, to wszystko trafi do zagrody kur, ponieważ kurki też już potrzebują, już ochoczo wychodzą na ogród. Na razie teraz już nie wypuszczam, ponieważ pielęgnuję rabaty, a kury jak to kury, no po prostu wszystko niszczą i zbrudzą. Jedynie co mogę zrobić, to przenosić je do letniej zagrody. Przenoszę każdą z osobna, bo gdybym zawołała, żeby szły za mną, to niestety, ale to nie pies czy kot, pójdą sobie ochoczo w swoją stronę, no i ruszą niestety, żeby zniszczyć ogród. Bo choć oczywiście pożyteczne, no to też są trochę takimi szkodnikami. Mam grabie, gdzie mam te grabie? Mam takie grabki małe, zgrabne, metalowe. Na końcach mają zaostrzone ząbki i tymi ząbkami bardzo fajnie właśnie grabi się trawniki, ponieważ zbiera się ten zaschnięty filc. Ale to nie oznacza, że już więcej nie będę na przykład nic robiła z trawnikami, ponieważ gdy mąż znajdzie chwilę czasu, a pogoda będzie ku temu dobra, to będziemy przeprowadzać wertykulację i aerację trawników, ale też nie wszystkich, bo tam, gdzie rosną krokusy, absolutnie nie ma takiej możliwości, ponieważ zniszczylibyśmy wszystkie krokusy, zniszczylibyśmy kwiaty, więc tylko tam, gdzie nie ma oczywiście żadnych krokusów, jest sam trawnik. Poletko z krokusami może nie zawsze prezentuje się pięknie, ale musi być takie troszeczkę bardziej naturalne. No nie da się tam zastosować dużej pielęgnacji. Owszem, grudzień, listopad, wtedy mogę zgrabić te trawniki, ale i też ostrożnie, bo gdy zima bywa ciepła, to zdarza się, że na początku lutego krokusy już kwitną. Tak więc mamy tam trochę miejsca, takie bardziej naturalne, tym bardziej, że gdy krokusy przekwitną, to trzeba poczekać, aż zasną im liście i dopiero wtedy można przeprowadzić zabieg koszenia trawnika. No i tak tutaj te moje prace wyglądają. Tutaj jeszcze zgrabię ten trawnik, żeby można było właśnie zanieść kurom śniadanko. A oto źdźbła trawy, zagrabiony trawnik, tutaj już trochę mają, ale dostaną dzisiaj świeżą porcję. Chodźcie, kurki.
I tak pomagamy sobie nawzajem. Gdy już tutaj będzie brudno, mokro, bo wiadomo, że jeszcze trzeba się liczyć z opadami śniegu, a przynajmniej może deszczu, to trzeba tutaj zrobić porządek, tą ściółkę stąd zabrać i na kompostownik. Tutaj mam maliny poranna rosa. Te maliny, no ogród warzywny, ziemia żyzna, rozrosły się. No i teraz trzeba je stąd wykopać. Absolutnie tutaj nie mogą być, ponieważ będziemy glebogryzarką wzruszać tutaj ziemię i przeszkadzałyby, a poza tym zajmowałyby coraz więcej miejsca. No tak nie może być. Wszystko musi mieć swoje miejsce wyznaczone. I jest ich tutaj trochę. Co roku tak trzeba robić właśnie taki porządek, bo malina właśnie ma to do siebie, że bardzo lubi się rozrastać, a gdy ma takie sprzyjające warunki, oj, to wtedy tak. A ja życzę miłego dnia i do zobaczenia.